Do wygrania takie cudo. Zostaw kreatywny komentarz, wbij na stronę g4skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Powodzenia. Siemano, siemano, witam w nowym odcinku ze strony g4skins. Widzę, przypominam, kod Szymonekk, plus to darmowa skrzynka na start. Strona tylko i wyłącznie osób pełnoletnich, kolejne skrzyneczki z nowego eventu na stronie. No i dzisiaj skrzynka 60 zł plus 230 klejnotów. Zobaczymy, co nam da. No skiny, no magia, nie, no nie oszukujmy się, no jest naprawdę... No szapoba, szapoba. Miejmy nadzieję, że coś tutaj da, tak? Zobaczmy. Uwaga. Tragedia. Boss. Bądź tym bossem i daj. Cyk. Tragedia. O! I... No musi coś dać, no. No i witam. Pięknie. Razy dwa i ponad. Lubię takie profity, lubię takie profity. Super. Kolejny. Oj, Sejrexi, chociaż jak Factory New. No i właśnie o tym mówiłem, fajnie. Ważne, że profit, tak. Ważne, że nie strata, to jest najważniejsze, bo w tym przypadku strata jest kolosalna, ale spokojnie. Kurde, emeczka. No jakby taką kosę dało za dwójkę, oj, oj, oj. Fajnie by było. Naprawdę byłoby sympatycznie. No nie, no nie, no co to, no nie. Jest, stój, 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 no. O, mogło lepiej tutaj oddać, szkoda. To szkoda. Oj, tutaj będzie banger. Puf. Mówiłem? To jest człowieku banger. Jak 150, nie? Cudnie dało. Dawaj next. Pięknie dało. Cyk. Ładnie. Ty, no ładnie tutaj daje na trzech. No fajnie to tak rzuca. No teraz strata, ale to też nie była jakaś kolosalna, więc... Fajnie to... Stój, stój, stój. Szkoda. Ty, no fajnie to rzuca. Podoba mi się ta skrzynka. Boss to boss, nie? Stój, stój, stój. Nie, no milimetry już widziałem. Aj, tak blisko. Teraz 300, zobaczmy. No musi coś dać, no musi coś dać, nie? O, o, o. Czerwone 3, 2. No nie. Już 300 chyba za duża półka cenowa. Jakaś kosa, stój! Nie no, dobra. Ale szczerze ta skrzynka strasznie nas troluje, no bo... Który to już raz jest tak minimalnie, minimalnie. Dobra, fast mod.
Tragedia. Chociaż w sumie, dobra, profit, bo właśnie zobaczyłem tego kołacha. Tu profit musi... To jest strata? Myślałem, że kartel jest dużo, dużo droższy. Szkoda. Digiel. Ile taki digiel? 110. Profitu z tego nie będzie. Dobra, może dwie. No nie chce nam rzucić, nie chce, nie chce nam rzucić. Dawaj jeszcze raz. I ostatnia próba. No nie no. No boss. No średnio, tak. Zobaczmy tu. 120 zł, tak. Może odda. Skiny. No kurwa. Szapoba. Profit. Dzięki. Dobra, przechodzimy do dwóch. Jak daje. Jest kosa w końcu! Jest! Od tych wszystkich odcinków w końcu kosa z jakiejś skrzynki. W końcu! Tiger Feud, Minimal Wear, Gucci, 1000 zł. W końcu! W końcu profit, nie? W końcu z tych wszystkich kos jest profit. W końcu! Dawaj kolejną, w końcu! Cyk. Stój, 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 stój. A. Szkoda. Stój, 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 stój. Nie no. No czemu? No musi coś... Kurde no. No musi coś dać. Musi coś przyszpącić. Czemu to tak? Emeczka, dobra. No nie no. O! No, musi coś dać, nie? Okej. Jeszcze raz. Ja to czuję, że da, dobra, 5 naraz, 600 zł. Dawaj. Kałaszek. Jeszcze raz. Do 3 razy sztuka, tak? Stój, stój, stój. Kurde no. No nie chcę jakiegoś takiego bęgiera dać, nie, nie chcę. No nie. No jest ciężko. Dobra, las, las, naprawdę. I fastmod musi wejść, bo... Co, no to nie będzie na pewno profit. No jest to porowo. Kosy dało. Szacunek, ale... Coś jeszcze, 5 zł. Jest? Nie no. Jeszcze raz. No nie mogę, no nie mogę, no nie wytrzymam, nie? Okej. Dawaj.
No, dawaj. I jeszcze raz. AWP? Nie no, no. Dobra, 5 na pewno to nie jest dobry, to nie jest dobry, to nie jest dobry system. I 3. Kałach? Nie. Jeszcze raz. P250, ale to nie jest to. Kałach. 300. W końcu jakiś profit. Dobra, solo skrzynka, 120. Do 3 razy sztuka. Raz, dwa, trzy. No i kurde, pieczony. Pięknie. Myślę, że trzeba to podsumować. Oczywiście idziemy tu. A 100 koła, dobra, walimy za 80. Uwaga, co nam da? Skrzyneczko, skrzyneczko, co nam zapodasz za 80 tysięcy? Piękny, piękny skin, tak? Tym pięknym akcentem dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam na kolejne materiały o godzinie 18. Hej!